Polskie Radio Białystok.
To wykwintna potrawa, a zarazem niesamowicie prosta i szybka do wykonania. Potrzebujemy do tego doskonałej jakości wołowiny. Z polskiej, to jest z polskiej czerwonej krowy, z Puszczy Białowieskiej, wypasana na Naturze 2000. Tylko i wyłącznie only grass. Żywiona tylko trawą bądź sianem. Kroimy. To jest akurat antrykot, górna jego część. Kroimy
Cienko.
cienko, na paski takie, no jak tu widać, około 1 cm, prawda? Które później zostaną wrzucone na patelnię, na nasz podlaski smalec na 30 sekund do minuty, w zależności czy ktoś lubi bardziej wysmażony, czy mniej wysmażony, czyli krwisty bądź nie. Z każdej strony. Otóż patelnia musi być rozgrzana, to jest bardzo, bardzo ważne, by zamknąć smak i nie za bardzo wysuszyć. I jeszcze jedno. Bardzo ważna rzecz, żeby wyjąć mięso z lodówki na 30 minut przed obróbką termiczną. Także mięsko mamy załatwione. Podajemy z ziemniakami w mundurkach, które są wcześniej ugotowane. Wykrajamy łódeczki. Wykrajamy łódeczki. O.
I czym pan będzie je faszerował?
Faszeruję masełkiem cząstkowym własnej roboty. <laughs> Jest to też niesamowicie proste, bo ta potrawa jest szybka i prosta. Stek minutowy. Masełko nasze podlaskie, czosnek, sól, pieprz. Faszerujemy, nakładamy. Też według upodobań to może być głębsze, może być płytsze, prawda? Także kto co woli. O. Rzecz jasna, to może być szersze, głębsze, tak? Ziemniaczek zawijamy w folię aluminiową. Tak jak do grilla, prawda? I gdy mięsko mamy usmażone, zdejmujemy z patelni, wkładamy do nagrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni i wkładamy tam razem z ziemniaczkami. I tam sobie dojrzewają, też w zależności od upodobań, prawda? Chodzi tutaj o krwistość mięsa. 3 do 5 minut. Wyjmujemy. Ja podaję to na desce drewnianej z kamieniem wulkanicznym. Kamień jest wstępnie nagrzany. Wyjmuję, pozostawiam
Na nagrzanym kamieniu.
też na około, tak, też na około 3 minut.
I podaję to z ziemniaczkiem.
Masełko będzie roztopione.
Masełko będzie roztopione i grillowanymi na przykład warzywami. To już inwencja twórcza. Myślę, że ten smak i prostota zadowoli wielu smakoszy i wielbicieli wołowiny. Tylko pamiętajcie, moi drodzy, wołowina musi być najlepszego gatunku, a wołowina z polskiej czerwonej krowy nie ma sobie równej, nawet w Argentynie.
Polskie Radio Białystok.